Gdzie my lecimy wszyscy dzisiaj? Kto mi powie? Gdzie lecimy na urlop? Ciszy. Dlatego tylko nas słychać, zauważyliście? Co?
Noah, a ogólnie Natan.
Dobra, to.
Dobra,
Lądujemy dopiero za 50 minut, dopiero o 21 lecimy, bo jest coś tam przez Austrię. Podobno jest duży ruch. Lecimy do Turcji! O, jeszcze ma Nathan minut 5, a potem będzie zmiana. Tak, lądujemy już pomalutku. Mamy Noa na bagaże. Co? O. Ha? Pierwszą w nocy, a normalnie słuchajcie, tam jest godzina pół do pierwszej, a to jest godzina niemiecka. Bo normalnie jest już pół do drugiej w Turcji.
Ja gadał przy lądowaniu, nie?
Przy lądowaniu, no.
20 już jest.
Siedzimy wszyscy i jedziemy zaraz do hotelu autobusem. Pojedziemy jeszcze ze 100 kilometrów.
To normalny czas jest, jak jest 20 po 12.
No ale... A ja mam 5 po pierwszej, bo to jest do przodu godzina, bo ja...
No to ma źle. Do tyłu, do tyłu.
Ja mam 5 po pierwszej. Witamy wszystkich bardzo serdecznie z Alanii, z Turcji. Do hotelu dotarliśmy około godziny 4, od razu poszliśmy spać, dzisiaj rano wstaliśmy, poszliśmy na śniadanie. Po śniadaniu oczywiście dzieci poleciały na plażę, później na basen. Reszta siedzi jeszcze na basenie, no ale ja poszłam znowu do pokoju po pontony i jak zaczęłam dmuchać piłkę, Noah położył się na łóżko i usnął.
Ma też lekki stan podgorączkowy, dlatego zostawiam go, niech sobie zrobi małą drzemkę. Nos miał też taką praktycznie zarwaną. Nie dałam mu na żadnego syropu, poczekam aż to jak wstanie, zobaczymy jaką miał potem gorączkę. No, mam nadzieję, że się ta gorączka nie rozwinie. No jak na razie pierwsze wrażenie jest naprawdę super. Okej, pokoje nie są za ekskluzywne, ale to nie o to chodzi, prawda? Tutaj cały ten ośrodek naprawdę jest wszystko. Jest wszystko super pięknie, muzyka gra. Wszystkiego pod dostatkiem, napoje, lody, alkohol, <laughs> piwo, jak ktoś ma smaka, owoce, kawa, plaża, baseny, zjeżdżalnie, plac zabaw, wszystko co by chciał. Są osoby, które zajmują się dziećmi, prowadzą dla nich takie animacje. Są też właśnie ratownicy na plaży, co mi się też podoba. Na basenach są też ratownicy. No naprawdę jest pięknie. Właśnie widzę <laughs> drzewo, na którym wiszą banany. Tak, tam widać gdzieś tam morze. Tutaj tą alejką sobie idziemy do plaży, tam do hotelu. A tam wiszą, właśnie widzę, że wiszą banany. Tu są szachy, można sobie pograć w szachy. Tam też jest restauracja, w której też możemy sobie jeść i pić. A tutaj sobie wiszą <laughs> banany do góry nogami. On tak sobie też zrobię drzemkę. A Andrzeja, woda zimna czy ciepła? Ciepła, nie? Ale grzmiało i to poszło gdzieś dalej, nie? Pogrzmiało, postraszyło i poszło.
I słońce dalej świeci.
No.
Nie wiem, że siedzi pod dachem, ale normalnie tak.
Wo bist du denn? Kiedy tutaj do nas wyszłaś? Kociczku. Kotek nam wszedł do pokoju. A my idziemy teraz na kolację. O, ma być o 18:30 jakiś bufet dla dzieci, a potem razem połączony właśnie z kolacją, dlatego idziemy sobie teraz już na kolację. Witamy wszystkich w dzień drugi. Dzisiaj zamierzamy jechać na bazar turecki, a teraz idziemy sobie na śniadanko. Natan już schodzi z łóżka, ja już jestem gotowa, biorę Noasia i my idziemy już pierwsi. Noa! Chodźmy, idziemy już na śniadanie. My jedziemy dzisiaj na turecki bazar. Do Alanii na bazar. Chodź, idziemy. Idziemy teraz na autobus, bo jedziemy autobusem na bazar. Idziemy po strój. Mama ci kupi strój ładny.
Pytanie, kto ma rację? Marek czy Monika? Czy to ja, tata, czy Monika?
Halo, princeska! Uuu.
Ula, la, Sofii!
Hej, nagrywam was.
Ja tylko znowu.
Znowu.
5 ujęć, chyba 5 ludzi, to pachnie. Ja nie wiem.
Co?
Na YouTube.
Co ciebie tam boli? O! Spróbuj. No. Dobry kokos.
Na perfum.
Nie.
Victoria's Secret zakupione.
Uuu.
Nie mam nie
On mi ją dał.
Co im
Co? No? Moczyłeś się? Nie chcesz już?
Ja chciałem, starałem się. Pozycję zmieniałem.
Majonez jadłem!
Ja zdrowo się odżywiałem.
Daj mi rączkę, ja teraz jestem zaraz za rączkę.
O, jaki to jest hit. Tak trochę rzeczy kupiliśmy sobie, każdy sobie coś kupił. Dzieci mają po 3 stroje piłkarskie. I idziemy teraz do hotelu już na obiad. Jesteśmy już teraz w pokoju, no jeszcze 14:30, no na obiad już nie zdążymy. Ale jeszcze mamy jedzonko w takim właśnie barze przy plaży do 17. Chłopaki zadowolone ze stroi piłkarskiej. Pokażę tylko, co kupiliśmy. Kupiliśmy sobie za 15 <laughs> euro głośnik. Chłopaki to były oczywiście stroje piłkarskie. Taki strój piłkarski za 10 euro.
No oczywiście majtki z Calvina Kleina. Wzięłam sobie 3 pary za 3,50. Szampon z odżywką. O. Myślę, że będzie dobry z oliwki. Za 5 euro razem to kosztowało. 10 takich bransoletek. Czapkę za 6 euro. Magnesy na lodówkę oczywiście. Później chłopaki wzięły sobie jeszcze stroje piłkarskie Bayern München z Lewandowskim. Dwie takie same. Dwie takie same. Dalej. A, tutaj mają też takie stroje. Lewandowski. To jest podobno właśnie 2019 strój, nowy strój. I Noah sobie wziął Nathan Emanuel Noja. Też z Bayeru, też za 10 euro każdy komplet kosztował.
A mama też?
Co też?
No to.
To jest też twoje, no i to jest od Natana. Fajne.
A mogę to ubrać?
Co?
No to.
Czemu?
Gdzie moje?
No to mi do XL.
Pasek z Hermesa.
A to moje?
Co?
Taka Lacoste za 9 euro, ale też bardzo fajny gatunek ma.
Tu jest moje.
Co robisz?
Tak, to jest to. Nie.
Ej, tak mocno nie.
Gol! To. 1, 0. Gol! Nie.
A to jest chałwa. Turecka chałwa.
No to siatki się weźmie.
Nie.
O, tam możemy odłożyć. Tam jest są te... Tu możemy sobie pograć w szachy, jak kto umie.
Tam jest w środku, ale nie chcę.
To może tam odłożyć już to. Tata.
Co?
Nie mów mu tak. Powiedz, że fajnie.
No bo taka jest prawda, że jak odpalił, jak to jest łatwe.
Że fajnie strzelił gola lewą nogą.
Tu miał wczoraj ze mną grać, to pokazał.
On był może zmęczony już też wczoraj, wiesz. Tata. Teraz musimy zjeść obiad. O, bo obiad już nie ma, tam będzie tylko snack bar. Czyli albo pizza, albo hamburgery, albo frytki.
Ja jestem pizzę z czekoladą.
Ja! Piękna roślinność. Tam nie. Co? Na fast foodach, bo nie zdążyliśmy przez bazar na obiad.
Nie mogę.
Ale jest też na świeżo zrobiona pizza, więc smakuje też bardzo, bardzo dobrze.
Tak, wiesz co, mogę coś pooglądać, ale jednak poleżeć w zakrętach. To właśnie co ty z sobą masz?
O kurde.
Idziemy loda zjeść!
A? Tak, ja się okąpałam, przebrałam i idę teraz też na kolację, bo chłopaki już poszły z pół godziny temu. No ja musiałam włosy wysuszyć, a to jest taka suszarka z bardzo takim słabym nawiewem, więc troszkę to trwało. No ale idę już też teraz do nich, idziemy na kolację. Aparatu nie biorę niestety, no bo nie mam gdzie go trzymać, nie biorę torebki, biorę tylko portfel, telefon, który wkładam do kieszeni, no aparat mi tam nie wejdzie, więc uciekam już też coś zjeść.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.